Po śmierci A C I jeszcze do niej dzwoniłem, te słowa Dariusza Kamysa zmieniają wszystko. Nikt nie był przygotowany na to, co wydarzy się cztery miesiące po śmierci Joanny Kołaczkowskiej. Wydawało się, że branża kabaretowa powoli zaczyna oswajać się z jej odejściem, że miniony czas pozwolił jej przyjaciołom wrócić do codzienności, choćby częściowo. A jednak to, co zrobił Dariusz Kamys, całkowicie zmieniło atmosferę wokół tej historii. Artysta zdecydował się na szczere, wyjątkowo emocjonalne wyznanie, które ponownie otworzyło rany i wydobyło na światło dzienne prawdę, o której milczano od miesięcy. To był pierwszy raz, kiedy Kamys i jej wieloletni przyjaciel, szwagier i partner sceniczny publicznie opowiedział o kulisach ostatnich chwil Joanny. I zrobił to w sposób, który wstrząsnął opinią publiczną. Gdy wiadomość o chorobie Joanny Kołaczkowskiej dotarła do mediów, wiele osób odmówiło przyjęcia jej do wiadomości. Wszyscy chcieli wierzyć, że to tylko trudny okres, że leczenie zadziała, że jej wyjątkowa energia pomoże jej wrócić na scenę, tam gdzie była niezastąpiona. Ale diagnoza była brutalna, złośliwy nowotwór mózgu, glejak, jeden z najtrudniejszych przeciwników, z którymi może mierzyć się człowiek. Dariusz Kamys przyznał, że od początku wiedział, że walka będzie trudna, jednak nie dopuszczał do siebie myśli, że nadzieja mogłaby okazać się złudna. Zdradził też, że choć cała Polska wysyłała w stronę Joanny dobre myśli, lekarze mówili wprost coś zupełnie innego. Niestety, lekarze od początku nie pozostawiali złudzeń, przyznał w rozmowie z Wirtualną Polską. To jedno zdanie, które wypowiedział w pełni świadomie, stało się symbolem jego bezradności wobec nieuchronności losu. Joanna przez lata była jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej sceny kabaretowej. Jej talent, charyzma, delikatny humor i niezwykła wrażliwość sprawiały, że publiczność darzyła ją ogromną sympatią. A ci, którzy mieli okazję z nią pracować, wiedzieli, że była kimś znacznie więcej niż tylko artystką, była duchową opoką, przyjaciółką potrafiącą słuchać i człowiekiem, którego obecność wnosiła ciepło nawet w najtrudniejsze dni. Dlatego jej choroba była szokiem. A jej odejście ciosem, który na długo pozbawił branżę tchu. Zmarła w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mając zaledwie pięćdziesiąt dziewięć lat. Ostatnie tygodnie były dla niej wyjątkowo trudne. Traciła mowę, komunikowała się głównie spojrzeniami i krótkimi słowami, ale mimo tego wciąż była sobą pełną ciepła, wdzięczności i delikatnej siły, którą Dariusz Kamys wspominał z ogromnym wzruszeniem. Do samego końca wierzyłem. Myślałem, że skoro tyle ludzi myśli o Aśce, cała ta dobra energia nie pójdzie na marne, mówił ze smutkiem. Wypowiedział te słowa tak, jakby nadal próbował znaleźć logikę w czymś, co od początku było nie do zatrzymania.
To właśnie ta mieszanina nadziei i świadomości nieuchronności sprawiła, że jego wyznanie trafiło do serc tysięcy fanów. To, co wydarzyło się później, pokazuje, jak głęboka była ich relacja. Dariusz Kamys opowiedział o czymś, co trudno racjonalnie wyjaśnić. Przyznał, że nawet po śmierci Joanny odruchowo chwytał za telefon, by do niej zadzwonić. Po śmierci A C I kilka razy do niej dzwoniłem. Cały czas mam zapisany jej numer, powiedział, jakby wciąż wierzył, że pewnego dnia po drugiej stronie ktoś jednak odbierze. To są te momenty, które ujawniają najwięcej i dowody na to, że pewne relacje są tak mocne, że wykraczają poza granice życia i śmierci. Kamys zdradził również, jak trudno było mu pogodzić się z brakiem Joanny w codziennych czynnościach. Opowiadał, że za każdym razem, gdy tworzył coś nowego, szczególnie obrazy, których malowanie stało się jego pasją, pierwszą osobą, której chciał to pokazać, była właśnie Joanna. Zawsze, gdy stworzyłem obraz, wysyłałem go Aśce. Ostatnio znów coś namalowałem i już łapałem za telefon, by jej wysłać. Nagle zdałem sobie sprawę, że się nie da, wyznał. Ten fragment jego opowieści stał się jednym z najbardziej poruszających, bo pokazuje, jak długo w człowieku trwa obecność tych, którzy odeszli. I jak silnie potrafią być zakorzenieni w naszej codzienności. Relacja Joanny i Dariusza to nie była zwykła przyjaźń. To była więź budowana przez cztery dekady, wspólną pracę, niezliczone występy, rozmowy, podróże, plany artystyczne, a także trudne momenty, które tylko umacniały ich relacje. Kamys przyznał, że Joanna była jedną z najważniejszych kobiet w jego życiu. Ona bez wątpienia była jedną z kobiet mojego życia. Drugą, z którą najczęściej się widywałem, powiedział otwarcie, przyznając, że ich więź była absolutnie wyjątkowa. To zdanie rozpaliło emocje fanów, bo pokazało, jak głęboka była ich przyjaźń i bliskość, której nie sposób było podrobić. Hrabi przez lata było czymś więcej niż grupą artystyczną. Dla wielu ludzi było wspólnotą, rodziną z wyboru. Kamys podkreślał, że w ich ekipie nie tylko czwórka sceniczna była sobie bliska, ale również technicy, menedżerowie i wszyscy, którzy przez lata tworzyli z nimi codzienność. Mówił, że dopiero śmierć Joanny otworzyła mu oczy na to, jak wyjątkowe życie prowadzili. Dopiero teraz, po odejściu A C I, widzę, jak wspaniałe mieliśmy życie. Jeszcze pół rok temu nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, dodał, podkreślając, jak przewrotne potrafi być ludzkie doświadczenie. Wspominał, że to dopiero z perspektywy czasu człowiek naprawdę rozumie wartość chwil, które wówczas wydawały się zwykłe. Śmierć Joanny Kołaczkowskiej pozostawiła po sobie niewypełnioną przestrzeń. W każdym miejscu, w którym była kiedyś obecna, w każdym wspomnieniu, w każdym spojrzeniu na scenę, na której błyszczała. Kamys podkreślał, że tego bólu nie da się całkowicie zniwelować.
Można nauczyć się z nim żyć, ale nie można go usunąć. Jej odejście wytworzyło pustkę, która nigdy nie zostanie wypełniona. Czasem będzie bolało mniej, czasem więcej. Ale ból zostanie, powiedział.